Witam bardzo serdecznie, Margo, Krynica, Apartamenty Continental, a po prawej stronie Murena, ośrodek wypoczynkowy, wakacyjny. Wszystko można powiedzieć w samym centrum Krynicy od strony Bałtyku. Za wzgórzem, za ścieżką dzików. Tutaj właśnie idzie się pod górę, tam gdzie samochód jechał, jest ścieżka dzików. A tak wygląda Murena od wewnątrz. Są to takie małe pokoje, no i większe, troszkę zacienione, ale są i moskitiery w oknach. Dosyć tutaj od strony, nie od strony deptaka, tylko od tej drugiej strony domków jest troszkę ciszej. Od drugiej strony jest dosyć głośno, bo jest dancing wieczorny, a tutaj są dosyć drogie, ale piękne apartamenty, Margo. Jest i klub nocny, i można w kręgle pograć. A tu już Hotel Continental przy samym zejściu głównym, przy rondzie. Jak widać, najlepsza lokalizacja w Krynicy, no ale też i dosyć droga. Tam dalej jest też hotel White. Koszmarne ceny za noclegi. A tu są poszczególne różne inne ośrodki. Tam widać już morze, tam gdzie ten samochód przejechał za rondo. W związku z czym tutaj jest przy samym, samiusieńkim morzu. Hotel Continental ma w swojej ofercie basen, tak zwany tam park wodny, zjeżdżalnię. A tutaj piękny, historyczny samochód przy samym wejściu. Naprawdę prześliczny, prześliczne autko. Nie można było go nie sfilmować. Naprawdę super. Continental, trzy gwiazdeczki, Aqua and Spa. A tutaj jest nasza krynicka plaża. Moim zdaniem najlepsza plaża Bałtyku. Szeroka, piękny, czysty piach. Rewelacja.